Dzisiaj nagram a taki typowy dzień z mojego życia. Zobaczycie, jak to się kręci. Idziemy do Lidla. Pokażę wam, jak zrobić najłatwiejsze śniadanie tysiąc kalorii, które nie jest ciężkie do przygotowania. Można je szybko zrobić i zjeść. A więc tak, dzisiaj zrobimy skincare z Marcelem. Pierwszym etapem skincare'a jest danie serum nawilżającego na twarz. Tu dajcie trzy kropelki. Wow, wtedy jak wasza skóra normalnie jest już taka gładka nagle, to nie musicie tego robić, ale w sumie to ja to rzadko robię. Rzadko tego używam. Kiedyś sobie kupiłem takie serum pod oczy, coś takiego z Eveline. Jeszcze mam takie serum z kofeiną, też z Eveliny. Wydaje mi się, że mi to nic nie daje, no ale tutaj jest taka kulka. Tu macie po prostu pipetę z serum. Ale czy to coś daje, czy nawilża jakoś powiekę, nie wiem. Następnym krokiem waszego skincare, w sumie to mojego skincare, bierzecie jakiś krem. Ja mam taki z Tołpa. Jest mega fajny, bo, bo nie pachnie, nie ma żadnego zapachu, jest biały. Dajecie sobie na twarz takie dwa dynksy. I tak na palec trochę więcej, żeby dać na czoło, bo czoło też trzeba nawilżać. Możecie sobie zjechać na szyję, zrobić jakiś masaż, żeby, wiecie, być e, looksmaxerami. No ja to, wiecie, dwadzieścia procent body fat, ale no... Trudno, trudno, każdy jest kowalem swojego losu. Tak? Ostatnim etapem skincare będzie użycie antyperspirantu pod pachy, żeby się nie pocić, tak? Proste. Jeśli chcecie dobrze pachnieć, to jeszcze polecam wam zainwestować z dwieście złotych w jakiś dobry zapach. Chodzi mi oczywiście o perfumy. A więc tak, dzisiaj dobrze pachniemy Versace Pour Homme. Niesamowity zapach na lato, przyjemny, uniwersalny dla każdego. W sensie dla chłopaka, tak, dla mężczyzny. Psikacie się tym ile chcecie. Od małej ilości osób się czuje perfumy, tak? Dlatego możecie się wyróżniać chociaż tym. Jak już dobrze pachniecie, macie nawilżoną skórę, to musicie się jakoś ubrać jak ludzie, tak? I wiecie, taki luźny look. U- ubierzcie po prostu co chcecie. Jak zadbacie o nawilżoną skórę, o to, żeby pachnieć, to już macie plus tysiąc aury, tak szczerze. Idziemy do Lidla. Problem jest taki zawsze, że zanim wyjdę, Się ogarnę, to minie już godzina i o godzinę mi się opóźnia śniadanie. Ale lecimy do tego Lidla. Dobra, więc to niesamowite śniadanie, o którym mówiłem, prezentuje się tak. Makro tutaj. Jak chodzi o porcję, to jest spora, ale też jest sporo kalorii. Są tu trzy bajgle, z... jeden jest z jednym jajkiem, dwa są z dwoma jajkami, szynka, pomidor, ogórek. Do tego dorzucam sobie takie piratki. dwanaście gram białka chyba mają, sto dwadzieścia kalorii, więc jest ok. Zjadłem. Jestem pełny. Przed treningiem pewnie zjem jeszcze obiad. Chociaż serio, to mnie tak napełniło. Mega sycący jest ten posiłek. Zgadnijmy, kto się położył i zasnął. Za czterdzieści minut. Dobra, no trudno, tak. Nie zdążę zrobić jedzenia. Po prostu zjem dwa banany przed treningiem i to idziemy na trening yy, robić plecy biceps, tak. Wychodzę na siłownię, bo prywatny szofer po mnie już przyjechał. Jak się po prostu robi YouTube i takie rzeczy, to w końcu mam szofera, tak. O, jak tu pachnie! Właśnie jedziemy z prywatnym szoferem. <laughs> Przerzuciłem się na mikrofon. Pierwsza seria do odciny.
Wjeżdżamy, druga seria. Halo, halo, czy mnie słychać? To jest piękne, co nie? Przester jest taki, że, że chłopak zaczyna. Więc napiszmy mu komentarz, chujowo słychać, za cicho cię słychać. Robimy pierwszą serię narciarza na sznurze. Ćwiczenie naprawdę niesamowite. Rozciąga plecy. To ćwiczenie świetnie angażuje czworoboczny pośladka i skośny brzucha. Ja wyglądam, jakbym siedemdziesiąt kilo ważył.
W dzisiejszym odcinku kulinarnym będziecie potrzebować klejku ryżowego. Paczka ma sto sześćdziesiąt gram. Potrzebujecie naczynie, najlepiej większe. Oczywiście jak chcecie taką porcję jak ja, jak nie, to nie będzie wam to potrzebne. Otwieracie ten kleik. Wszystko upier... Następny krok. Dajecie białko K F D I.
Wyszło czterdzieści jeden. Następnym krokiem jest zagotowanie wody. Jak już woda się zagotuje, możecie wziąć deskę, dwa banany. No sto osiemdziesiąt. Jak już pokroiliście, możecie wziąć waszą wodę, zacząć mieszać. Bierzecie banana, jak mi się chce, ładnie sobie to poukładam do zdjęcia czy coś. Jak już to zrobicie, możecie dodać sobie borówki. Owoce mają mało kalorii, więc zazwyczaj liczę to na oko. Żeby nie zwlekać, bo jestem też mega głodny. Tutaj jest makro, cała micha jedzenia. Mam nadzieję, że mnie to chociaż trochę zapcha. Idę jeść, bo jestem mega głodny. Jak jecie, to smacznego i w ogóle takie rzeczy.